I dzień dobry, witam wszystkich. Zaczynamy kolejną sesję nagraniową. Zaczynamy dokładnie dzień po tym, jak zaczę- zakończyliśmy live streama z Cywilizacji jeden, odcinkiem dziewiątym i ostatnim. I pozwólcie, że na początku ogarnę, co tu się dzieje. Z tego co pamiętam, to mieliśmy jedną z rzeczy, które zrobić, to nadać nową ksywę dziesiątce, o czym zapomniałem poprzednio, ale teraz o tym pamiętam. Jeżeli tylko będzie taka możliwość, to w tej chwili to zrobię. Gdzie ona jest? Dziesiątka.
Psionic energy flows throughout our world, and by mastering its forces, the Templars are able to reach beyond what any human once thought possible. When the Elders are truly banished from the Earth, we will be the masters of the power they have left behind.
Wcale to nie brzmi niebezpiecznie, to co on powiedział. <laughs> Geist. Informacja o postaci i ksywka. Nie będzie dziesiątka, tylko będzie omega. Dobra. To jest jedna rzecz. Teraz druga rzecz to zobaczymy sobie ambulatorium. Mamy na pewno żołnierza właśnie. Gabriel Moreau jest w stanie P T S D tak zwanego, tak? Post-Traumatic Stress Disorder, i ona ma negatywne cechy. Damy ją do leczenia, żeby się tych cech pozbyła. Teraz możemy chyba już chwilkę poświęcić na to, żeby dokończyć przede wszystkim zbieranie tych zasobów.
Avenger plotting new course.
Poza tym nie wiem, co tutaj robiłem, ale też mi się wydaje, że kolejną misją, jaką możemy się pod, po, podjąć, ponieważ pozbyliśmy się czarnoksiężnika w tym miesiącu, tak?
I have already learned a great deal about your methods, Commander. And soon I will reclaim you and all that you have taken from the Elders.
Ignoruj, a może to zrobię, co? Od razu. Co tu mamy? Elitarny kapłan, ciężki lancier, elitarny tarczownik, Andromedon, Muton, upiór, kodeks i ciężki mek. Całkiem sporo tych przeciwników. Jeszcze jedną rzecz, którą chciałem zrobić. Ja planowałem to, pozostałe, to ostatnie miejsce tutaj wykorzystać na coś innego, ale wydaje mi się, że zbudujemy sobie tutaj w końcu laboratorium. Czas budowy jest siedemnaście dni. Niemniej jednak to może nas mocno pchnąć do przodu, jeżeli chodzi o zwiększe szanse na dokonanie przełomów badania. Naukowców można przydzielić do laboratoriów, by pomagali doktorowi Tegenowi, co przyspieszy pracę nad wszystkimi projektami badawczymi. Właśnie.
Tylko pytanie, czy ja mogę później usunąć takie, taką konstrukcję i utracić wszystkie odniesione dzięki tej instalacji korzyści, ale chyba nie odzyskam zasobów, które na to poświęciłem. E, trudno.
Laboratory construction initiated.
Postawimy tutaj i teraz jeszcze poproszę e, tutaj kontakty w ruchu oporu chyba mi nie są potrzebne w tej chwili, więc możemy stąd e, zabrać tego technika i przydzielę go tutaj, żeby on po prostu zrobił to szybciej. Czy to Gremlin to był nawet. Gremlin, spoko. A później, gdy y, dokończymy badania, które chcę y, wyko- wykonać, czyli przede wszystkim, co mamy tutaj?
I am still hard at work on the current research priority, Commander.
Broń plazmową.
Although I had realistic expectations as to the limited resources and facilities available to me on board the Avenger, I have to say it's taken some getting used to. Even with the ship's dampening field, frequent turbulence and the occasional evasive maneuver make it difficult to conduct experiments of any notable sensitivity. I may have to adapt my research techniques to maintain efficiency under these conditions.
Powiem tak, to ich gadanie jest fajne, kiedy się gra tą grę e, tak po prostu, a w momencie, kiedy ja tą grę mam nagrywać, to te gadania troszkę mnie zaczyna denerwować. Atakujemy.
Setting course for the Western U S Precinct.
Dobra, jakich mamy, jaki mamy tutaj zespół? Jest Wiedźmin z amunicją e, M, bardzo dobrze, tak ma być. Zobaczmy na produkcję przedmiotów, co będziemy mogli tutaj zrobić. Może osłona umysłu by się przydała, co? Dwie zrobimy i nadamy je ludziom. Tutaj. Tutaj Dragunowa ma teraz e, granat, ok. Chociaż ludzie, znaczy obcy lubią przejmować ją, nie? <laughs> Kontrolę nad nią, także może wypadałoby jej dać osłonę, ale dobra. Tutaj damy też mu granat i przedmiot pomocniczy osłony umysłu. Tutaj mamy łowcę, ponieważ w tej misji nie będzie brać udziału łowca ten poprzedni.
Nie? Dlaczego nie? Dlatego, że pewnie odpoczywa, tak? Emily Martin. Nie, ranna jest. To tutaj oddamy te bronie. Arashi i Katana. Damy też kamizelkę nanowózkową. Ty jesteś hakerem, więc będziesz z tego bota korzystał. I tutaj mamy jeszcze jednego żołnierza, który może chociażby przyjąć na siebie apteczkę, powiedzmy. Nie mamy medyka, więc to się może przydać. A Geraltowi damy skaner bojowy. I jeszcze może mogę tutaj granat I M przydzielić komuś, ale chyba nie ma to większego sensu. Może lepiej właśnie jakby miał dwa granaty. Może tutaj, co? Granat I M. Rozpoczynamy.
Sky Ranger deployed.
Menace ready to deploy.
We have a positive confirmation on the position of a facility conducting research crucial to the Avatar project in this region. The coordinates are locked in for a tactical strike. Move to the designated position and plant the X four charges. Once they're armed, move to minimum safe distance and we'll turn that place into rubble. Menace one five, target coordinates are locked in. Move to designated position and place the X four charges.
We're in a concealed position.
Chyba mamy siódmego w tej misji też. Tylko kogo? Tutaj, Denis Popow. Siódmy człowiek. Fajnie, przyda się, nie? Tymczasem możemy e, wyruszać już na zwiat.
Moving out.
Normalny. Poproszę tutaj do góry. <laughs> Nikogo nie ma. To fajnie nawet. Zobaczmy, jak się tutaj mogę posunąć pozostałymi. Czy ktoś może na ten dach wejść tak, żeby... O, yy, Wiedźmin może, dobra.
Will do.
Żeby zrobić miejsce jeszcze jednemu na górze. I niech jeszcze na dach wejdzie, powiedzmy, że może któryś z grenadierów, co?
Moving out.
Tak, Stephanie Hayes do przodu.
Roger that.
ten four.
Tutaj też.
Will do.
Maksymalnie.
No need to ask twice.
Wszyscy jedną stroną. Ok, znowu możemy zrobić parę kroków.
I am trusting you. I know where you are. I've spotted an alien patrol.
Są piersi. Bo, mina samonaprowadzająca. Przyszedł Claymore do wroga. Gdy zniesie obrażenia. Claymore. osiem. <laughs> Nie, załatwimy ich zaraz. Chyba. No tutaj nie mogę iść, bo tutaj zostanę zauważony. Ale mogę na przykład do tego drzewa podejść.
Orders confirmed. On the move. On the move.
Tutaj Denis Popow. Tutaj dobrze, że te oczy widzę, ale w takim razie może podejdę na razie spokojnie, żeby się nie okazało, że zaraz nadepnę na jakieś oko, którego nie ma.
That's affirmative.
Eee, stańmy sobie może... No właśnie nie wiem do końca, może tutaj.
On the move.
Dobra. I jeszcze Grenadier.
Orders confirmed. On the move.
Grenadierem na spokojnie na razie.
Overwatch.
Poczekamy sobie jeszcze jedną turę, ponieważ tutaj się nie trzeba spieszyć, aczkolwiek mogę też podejść trochę.
Moving to designated position.
Tutaj niepotrzebnie zrobiłem Overwatch za szybko.
Roger. I've got my eyes on. Overwatch. Eyes on the prize.
My watch begins.
Eyes on the prize.
Zobaczymy, co oni zrobią. Niestety poszli w tamtym kierunku. I co tu jeszcze jest?
The target is marked. A patrol is upwind.
Kodeks, ale sam jeden? I to jest na tyle dziwne, że można by podejrzewać, że tutaj gdzieś jeszcze jakaś grupka powinna być mu towarzysząca, ponieważ obcy raczej nie chodzą sa- samotnie, a co za tym idzie, teraz się sytuacja trochę zmieniła i wybudzanie w tym momencie może nie być aż tak dobrym pomysłem. W momencie, kiedy jest yy, większe ryzyko.
Tak samo jak jest ten kodeks, to trzeba pamiętać, żeby nie grupować żołnierzy wspólnie. Spróbujemy może co? Jeżeli pójdziemy troszeczkę do przodu, to może odkryjemy, co się tam kryje, tylko że może też i nie, ponieważ yy, Dragunowa będzie miał problem, żeby zobaczyć do góry.
Moving as ordered.
No, spróbujmy mimo wszystko.
You can never escape my sight.
<laughs> Tutaj jest Mek, tutaj jest jeszcze grupa mutonów z Andromedonem, wszyscy w jednym miejscu.
I will reposition.
No dobrze, że nie atakowałem w takim razie.
Heading to that location.
Okej.
Got it covered.
Spróbujemy jakoś się tutaj okopać może jeszcze
Roger that.
lepiej. Może też się uda ich po prostu jakby zignorować tak po części, bo też jest taka opcja, żeby pójść do przodu, podłożyć tą bombę i uciekać stąd.
Heading to that location. On Overwatch. Moving out. Got it covered. Stepping off. Affirmative. Covering now.
Ci sobie poszli, ale w sumie wciąż ich widzimy. Jakie to jest śmieszne, że oni chodzą i rozwalają wszystko, co jest dookoła. <laughs> Drzewo zniszczyli, drzwi zniszczyli. <laughs> Przecież tu się nic nie dzieje jeszcze w tej chwili. No i nie są świadomi tego, że my tutaj jesteśmy. Kodeks porusza się w niebezpieczny sposób. Jakby coś przeczuwał. No niestety ktoś widzi tego mutona, także ten muton tutaj jest zagrożeniem. Nie wiem, kto widzi tą grupkę, bo można by spróbować nie wybudzać ich, a wybudzić całą resztę. Niestety aż dwóch chyba widzi. A więcej niż dwóch. No znalazłem się w trochę nieciekawym położeniu w tej chwili. Zobaczmy, gdzie jest Dragunowa. Tutaj. Hmm. Czy jest w ogóle ktoś, kim moglibyśmy zająć jakąś lepszą pozycję obronną? Liczę na to, że oni tam pójdą do środka w następnej turze, także zupełnie znikną mi z punktu
Roger, I've got my eyes on.
widzenia.
I'm on it.
I won't let them pass.
Także poczekałem jeszcze turę.
Got it covered.
Scanning. Scanning.
No ci wracają.
Okej, tych nie będzie widać przez chwilę. Nie, widać jednak ich. Na górę wejdzie? Nie, nie wszedł na górę. Zobaczmy. No teraz Geralt jest w miejscu takim, że nie może się ruszyć. Ten tak samo. Kto go widzi, tego Andromedona tutaj? On. Ech, sobie na, narobiłem, kurde. Ale profesor może choćby zająć lepszą pozycję.
I'm on the move. Overwatch. Moving to Overwatch.
Dobra, pójdź tutaj.
Got it. Moving. Roger, I've got my eyes on.
Reapers are always vigilant.
Moving to Overwatch.
Scanning.
Mogę też ich spróbować... No już nie mogę, teraz już zostaną wykryci.
We're spotted!
Tak. Ach, pięknie.
Get it together! Enemy is still up!
Nie!
I need a medic!
Kurde. To się może zdarzyć, niestety. No okej, ale w takim razie ja też jestem tutaj, znaczy mam perspektywę do tego, żeby do niego strzelać. Spróbujmy może błyskawicznymi rękoma najpierw, skoro można.
I will always find you.
Sklonował się, okej. Okej, teraz zastanawiam się, co dalej. On ma możliwość strzału e, tym e, pociskami e, elektromagnetycznymi, także niech strzela do tego robota.
That armor's tough!
Okej. Teraz co zrobić Dragunową? Co ciekawe, ta, ta jednostka jest wciąż ukryta tutaj. <laughs> Nie wiem jakim cudem. E, Protokołem przechwytującym albo protokołem bojowym możemy załatwić tego robota tam na amen. Taka jest opcja. Granatem plazmowym możemy tutaj zaszkodzić przeciwnikom w taki sposób. Zaraz, jeżeli Claymore byśmy byli w stanie postawić gdzieś tutaj, tylko że wtedy Dragunowa musi się ruszyć, niestety. Po prostu musi podejść bliżej. Bo jeżeli byśmy w stanie Claymore położyć tutaj na przykład na tej budzie, na tym gościu, to wtedy jednym granatem całkiem możliwe, żebyśmy załatwili tutaj wszystkich. Albo przynajmniej e, no prawie wszystkich, nie? O tak, byśmy wysadzili tutaj granatem e, zarówno e, tego Lanciera, jak i, jak i być może nawet i kodeks. No nie wiem, czy to się uda, ale jest szansa. Tylko Dragunowa musi podejść, a nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Może lepiej będzie zastosować faktycznie wypędzenie tutaj. Raz strzelić granatem i wypędzenie. Bo ona będzie strzelać do wszystkich, nie? Eee... Czy ty stoisz w dobrym miejscu? A, powiedzmy, że tak. Teraz ktoś tutaj może strzelić. Dajesz do tego elitarnego tarczownika. Okej.
That armor's tough!
Świetnie. No i Dragunowa, no ona może wykonać jakby dwa ruchy tutaj, nie? Czyli może podłożyć tą bombę. Może też komuś przykleić tą bombę. I wypędzenie zrobić, nie? Ale nie wiem, czy to będzie konieczne. Jeżeli załatwimy meka protokołem bojowym. Dajesz. Zniszcz go. To Dragunową teraz możemy zrobić wypędzenie. Z nadzieją, że ona zabije wszystkich.
Time to join your gods. Death to the invaders.
We are known to them.
Ach, kapłan przeżył.
I on nie może do niego strzelić, chyba że stanie tutaj. Ale dobra, bo mamy jeszcze z mieczem jednostkę, yy, Stephanie Hayes. To załatw go, tego kapłana. Anabioza będzie. Świetnie.
They've seen me.
I tutaj możemy jeszcze ostatecznie spróbować rozwalić ten kodeks yy, Oskarem.
No problem, boss.
No próbuj.
Impressed yet? Running dry on ammo!
Anabioza zakończona niestety. Prawdopodobnie będzie teraz przejmowanie umysłu. Nie, ale kolejna anabioza. Dobra, to zmarnował. No ci się ruszają, ale nie wyszli, nie zauważyli mnie. Także mam wciąż wolną rękę, żeby załatwić tego. Bardzo dobrze. Zrobimy to w następnym odcinku, a w tym odcinku to ja już sobie zapiszę grę.